O, mam live'a.
Chyba, że,
Zobacz. Czy jest live?
chyba, że też się podłączyć i zrobić też live'a, czy nie?
Nie wiem, jak chcesz rób, ale ja... Czekaj.
Nie chcę mi się już, to jutro zrobię. Albo potem.
No.
Jak nie będę mógł grać i będę oglądał.
No, okej, dobra. Jeżeli jesteś to...
Boże.
To jesteś na czacie. Dobra.
Czekaj, bo ja zaraz włączę. Dobra. Mm. Tak w zasadzie to mogę wbić z sześciu kont i mogę ci dać ten lajka. Co oni piszą? L L L. Kamień są oni takimi trochę chodzącymi. Mm. YouTube. YouTube. Tytuba.
Tutup. Yo, tutube. Pozdro.
Tytuba.
Tutup.
Live z kanujrem. KLAN Plebs, MINESTAR BOXPVP, F F A, Lore M C. No, dałem, dałem lika.
Co? Co? Co ty powiedziałeś?
Dałem lajka.
Ja usłyszałem, dałem D, nie mogę dokończyć. <laughs> Ja pier... No. Ej, bo za, za, za dziesięć minut ja... A, dobra, no tak. Yy, siema widzowie, to live z kanukrem. Yy, przywitaj się, kastracie. Kasti halody, odezwij się.
No, no.
Cho chodź tutaj na przywitanie, tutaj. Tu prawa linia, prawa linia.
Zdaje się gdzie.
Elo widzowie, to live z Lore M C. I no, nagrywam go z kanukrem, który musiał chyba zrobić dziesiąte multikonto, bo miał gówno staty. A mnie nie.
Cicho.
<laughs> No dobra, zapraszamy do oglądania. A, chwila, to tylko sobie jeszcze skapiemy linka do live'a i zacznę.
A nie mów tak, bo mogę za to bana dostać.
No to masz problem.
No ty.
Pozdro. Witam każdego. Ogień moderator. Ten, co się już bije, nie? Czekaj chwilę.
Nie, ja już prawie zabiłem.
Live z lore m c kropka p l
Dobra, czekamy na tamtych Steve'ów.
Plan.
Boże, bracie, trasę nowe. Ja już zabiłem dwóch chłopa prawie.
Dobra, let's go, lecimy. To chodź bezelek, bo my w ogóle dominujemy bezelek bez eventówek.
Ej, dobra, biją się, biją się jakieś kasy. Kasy się biją jakieś. Zabiłem!
Bezelek, bezelek, bezelek.
Nie wierzę, podwaliłem od razu. Po jednym hicie.
Pomagam, pomagam. Jest lore.
Dobra, ja uciekam. X D po pierwszym hicie i od razu ranking dał. Bo on miał hita gracza, ale ranking. Ej!
Bo wciągnęli mnie, wciągnęli mnie, wciągnęli mnie. Pomóż, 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 pomóż.
Idę. Już rozkopuję. Rozkopuję tutaj górę.
Do tego przed bezelek, przed bezelek, przed bezelek, przed bezelek.
Tutaj, tutaj rozkopuję, rozkopuję górę ciągle. Ciągle tutaj górę.
Nie, bok, bok, bok rozkop, bok rozkop, bok rozkop.
Dobra, rozkopuję bok. Ciągle rozkopany. Ciągle rozkopuję go. Kurde, nie, nie uratuję cię.
Padłem, Boże.
Ej, dobra, jakieś typy mi pomagają losowe. Dawaj, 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 wychodź. Nie, zginąłeś?
Tak, ja padam, ja padam.
A dobra, ja, ja też ciągle tam rozkopywałem X D.
Ostatnia smocza.
Ale tak szczerze, to chyba nie problem.
No, mi nawet się lepiej gra w sumie bez wędrówek. Po prostu full E Q to temu to tyle.
Ja pierdzielę, wiesz co, do drugiej ręki wziąłem pełne.
Mhm.
A dobra, bo on sobie użył tego.
Dobra, chodź. Potem sobie to podłączę z tym i tyle. Lecę już, lecę już.
Piję się z jakimś
Uhu, to idealny, idealny nick pode mnie.
Ale mi do domu dał idealnie, ale wyrosłem na szczęście. Pomóż mi.
Jestem, jestem, jestem wyjście.
Dobrze. Dzięki.
Zabijam.
Ja mam jeszcze połowę.
Weź, weź typa od pleców. No, co?
Co, wywaliłeś się?
Nie, a jestem botem.
Minus sto trzy, ile?
A jestem botem. Boże, co ja zrobiłem? Ty widziałeś w ogóle, że ja wziąłem miecz do drugiej.
Na dobrze. Ja też ciągle tak biorę i jakoś nic się nie dzieje.
Ja już w ogóle nie mam prawie tych. Butów nie mam, Rudolfa. To już się zaczyna chyba.
No to se weź hita, ja tak latam.
No żadnych nie mam butów. Mam full set, ale nie mam butów. Nawet na zapas mam jeszcze. Mam dwa full sety jeszcze na zapas, ale nie mam butów. Bucików nie mam. Jest istna przesada. Dobra, buty Pepe biorę. Nie wiem, co ja mam tylko lolka, dobra.
Ja uciekam, pójdę się, pójdę się repnąć i
Mm.
Ale życie by ułatwiło, gdyby było repair all.
No, gdyby był Reaper, ale to będzie trzeba było się repać za chwilę.
No.
A to tutaj jakiś syf jest. Jakiś ściek.
Green.
Sprawdź, czy ktoś na live'a wbił, a ja nie mam jak na czat patrzeć.
Ja też nie mam, bo ja nie mam te- włączonego, bo mam niższe F P S-y.
We, weź telefon, weź telefon może, bo ja nie mam telefonu przy sobie.
Dobra, już.
<laughs> Co to za shorty X D?
Nie mam. Ja potem cast.
Ja pota.
Czekaj, bo to muszę.
Bra brat mi mówi, ja pokaz, ja ogląda YouTube Shorts. Emotka złamanego serca.
Ja mówię, to tam błocie.
No to czemu ci się automatycznie włączyły? Bo wiesz, że jak się automatycznie włączyłem, to się, to znaczy, że czasem się je ogląda.
O nie, bo ja na, na tylko miałem włączonego. Nie, jest y, jedna osoba, <laughs> tylko ja.
<laughs> Ha! Dobra, czyli jesteś widzem.
Dobra. Y, wbijać na live kanał MiniAxalotlek.
Mm, na bezelek.
Lecę, lecę, lecę. Jestem, gdzie jesteś? Jest klan T B X.
Wchodzę do gniazda. Jest, dobra, nie knoknął mnie. Dobra, ja teraz napiszę. Jeszcze niech mnie kurde wyciszą za podawanie linku, to ja się chyba powieszę. Czekaj, ja ci link podeślę.
Ja mam, ja jestem już. Ja tam.
Chodź, dawaj go, dawaj go.
Czekaj, ja syp, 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 sypam trochę. Aha, to ty!
Co za łeb, i ty mnie bijesz.
Ja się to tam ostatnio zbiłem.
No to pozdro. Nie. Czekaj, to ja ci na D C napiszę tego linka.
Potem. A nie, ja i tak nie będę chciał. Ja po prostu live kanał.
Ale nie, to takie coś pisz, takie coś.
Ten klan T B X, chodź tu.
Mi się wydawało, bo miałem chwilową bombę.
Ja też miałem taką.
Ej, dobra, dawaj, dawaj tutaj na bezelek, bo są dwu, dwóch oponentów jest.
Czekaj. Bo ja to kupię ten link.
Dawaj na bezelek już.
Uda się nawet wbić tego linku. Dobra, good, good boy. Jestem.
Dawaj, wlatujemy.
Ja biję ten kogoś Mystic. Dawaj, bij tam tego.
Nie, bo on sobie miksturkę użył.
Ten też użył miksturki. I tak bije.
Bo on wszystkie eventówki używa. Kurzy na zasiłku. Pomóż Bazelek.
Tak? Ja sam zdychałem od sześć, sześćset dziewięćdziesiąt sześć H Z. No kurde!
Jest trzy klany na razie są.
Zabrałem poty.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
O kurde, bo mi bania sobie wali, weź. Ja jestem weselek. E, o nie, dał mi rózgę, dobra, to G G.
Jestem, wbijam się.
Dwa banki dał.
Gdzie jesteś?
Uciekam. Ja idę na piasek.
Żyję. Trzy jodowe dostałem, tak by the way.
No, wywaliłem się. Ale dobra, minus dwa tylko.
Jak ty dostajesz, robię minus dwa, ja minus sto.
Cześć, Bazer, że...
Bombę ma, bombę ma chłop.
<laughs> Dawaj, pisz.
A, to każdy ma bombę.
Ze cztery minuty geja. Ja chyba zostaję już na spawnie.
Ja szukam aż jakichś mierniaków potem.
Ty jesteś mierniak, kurde. Trzech oglądających, siema wszystkim. Jakiś typo mi napisał L na czacie. <laughs> Bro. <laughs>
Jakiś miłość się zabił.
Jak miłość.
Nie, dostaję bana, dostaję bana.
Ej, dobra. Dobra, nie, czekaj chwilę. Ja teraz oglądam y, chwilę tego, jak on ma. Y, Domino Gamera dymy. <laughs> Żartuję, X. Domino Gamer oblewasz się na migopkę.
To masz proof.
No. Ale on serio to zrobił.
Idę się zdrapać. Trzy minuty K, ale to już w sumie stanę.
Dobra, ja otwieram na razie to jakieś epic boxy. Możesz? Możesz? Andrzej, ja otwieram klucze. <clears throat> Już co? Okej, mam perk siły trzydzieści. sto pięćdziesiąt odłamków to jednak nie mam trzydzieści. Dobra, muszę se te sety zrobić. Mm, dobra, szalker puściutki. Lucky bloczek. Miecz Rudolfa. Bardziej. No i czekaj, zapraszam jakiegoś chłopa do znajomych. Do klanu w sensie. Mm, nie wiem. Się chyba będzie gadał, czekaj. Jestem. No.
Siema.
<clears throat> Znacie do klanu?
No, połowę seta sześćdziesiąt i połowę sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć. Hm. Dobra.
Zdążę, nie mam nic wokół.
Ja się dobieram jakby co i zaraz lecę.
Lecę, lecę, lecę. No lecę, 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 lecę.
Mm. Kurde, ale nie mam.
Jest przejście zablokowane, ale dobra, lecę. Dobra.
Ej, dobra, ile wam wyleciało, tak z ciekawości?
Czekaj, bo ja lecę kolega.
No dobra, dobra, dobra. No dobra, mam sto teraz.
Gdzie jesteś? Nie macie. No.
Brat zniknął.
A ja jestem też przyciągnięty. Ale ktoś gumki użył.
Uno reverse. A jakie wy macie eventy?
No, dobra, padłem. Nie, nie chce mi się. Trzy na raz lasy miałem.
Ja na ra-
Tak by the way.
Oj, oj, oj.
Boże, miałem wszystkie sety wokół, no nie.
Ja tak.
No, kazałeś mi lecieć, no to przyleciałem.
Ja mam klątwę górnika i hak na razie taka latam, bo ja do Magent się wklejam.
No, oddajesz mi te sety. Boże. Ja, ja czekam chyba do następnego kojala.
Ej, w kitach gracza i tak możecie zabić. Ej, powiem tak, ja, ja w kicie gracza zdropowałem torbę, kangurę i laskę.
Nie, mam, ja miecze mam, tylko no, wywaliłem się z wszystkimi setami. Nie, ja mam, ja mam full set poza butami. No jest git. Bo tylko nie, no trzy na raz lasa miałem opę. Miałem trzy powiadomienia. Takie da, da, da.
Ej, ktoś chce gdzieś, ej, ma, ej, ma ktoś z was jakiegoś pokebola lub coś?
Nie. Nie mam żadnych eventówek na razie.
Jak? Ej, dobra, em, wy się wklejacie do Magent, czy nie?
Wklejam się.
Dobra, no to dawajcie, trapujemy.
Ej, kurde, dopiero teraz
A na razie na bezlek
Jak macie spawn,
ogarnąłem, że mnie nie było słychać na live'ie.
latamy.
jak macie, jak macie spawna, to lewa ten, lewa Magenta.
A my na bezlek teraz latamy na razie.
Ja nie latam na levelek.
Na bezlek.
Niestety.
O, tutaj, sobie.
Co ty robisz? Ty mózgu.
Jest jakiś C siedem Amir.
Dawaj go.
Jaki nick?
sześć siedem Amir czterdzieści.
Dobra, to nie wiem. Ale uważajcie, bo ja już raz, no, już nieraz na Gozalek padłem w magentach jakiś, kurde.
Wiem, bo przyciągają mnie, ja przyciągnę właśnie.
No. Ja tak szczerze albo odbieram kita V I P-a, albo latam.
Są Eltoty.
No właśnie mówię, mnie, mnie bił Eltot, ale uciekłem. Ej, Siamir jest, Swamir jest z Eltotu.
X siedem Amir.
Six.
Ej, ja raz miałem, ja miałem niedawno jeszcze klan. Yy, nie pamiętam jak się nazywa w sumie. I dosłownie pokonaliśmy cały klan Babka, tylko wiecie, wiecie, wiecie czemu przegraliśmy potem?
Czemu? Bo was zdradzili.
No. Bo...
Nie, bo jakby my zabiliśmy babkę, nie? No bo to jest ten top jeden klan, nie? Ale yy, dostali, yy, chyba niedługo dostaną bana za sojusz klanowy z jakimś tam klanem.
Kurde, no chodź, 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 chodź. Six seven nami mam.
Prawej.
Zabiłem ziomka.
Będę bił zaraz. Widzę was, widzę was.
Ja jestem na forcie z Gazerem. Six seven Amira.
Ziomka z eventówkami zabiłem.
Widzę cię, widzę cię.
No znowu mnie bił.
No i cię wziął.
Ziomek zaraz dobierać się będzie musiał.
Jestem w forcie z Gazerem.
Bomba. No, bombę miałem.
Ej, czemu ziomek nie bije po dziesięć serc full party ma?
Ej, za bombę jest baka?
Jaką bombę?
Jest, ale to jest bomba serwerowa, więc wydaje mi się, że nie ma. No kurde, nie wierzę w to.
A nie, on, on nie bił normalnie, on mnie normalnie bił.
Ej, nie wierzę. Jak latam ciągle bez totemu, to nikt do mnie nie podlatuje. Jak zaczynam jeść bez totemu, to każdy do mnie podlatuje.
Wy jakie macie niki?
Kurzy, no tam dalej.
Ej, kurzy na to.
Kropkę ci napisałem.
O Boże, musiala. Mm.
Ja idę na razie, w- na razie ten, na Z W do dwudziestej pierwszej.
G.
Aha, na klucza czekasz.
No. Idę coś zjeść, ogarnąć ten, transmisję na O B S-ie i idę podesłać minimum, żeby klipy mi to na montage'e.
Git.
Ktoś w kratce pada.
Ej, dobra, zaczekaj, to jest W.
Dobra, to ja siedzę na miecie.
Co?
Ej, dobra, bo ogólnie kończę live'a już w sumie. Dobra, widzowie, to